Dzień dobry, jest 19 sierpnia 2023 roku. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Kolejowa Przebudowa. Jestem na ulicy Bohaterów Monte Cassino w Białymstoku. Kilka dni temu, właściwie to chyba przedwczoraj, dość poważnie zmieniła się organizacja ruchu na skrzyżowaniu Bohaterów Monte Cassino i Wyszyńskiego. Dzisiaj postanowiłem przyjrzeć się temu z bliska. Tutaj w okolicach dworca kolejowego byłem jakieś 2 tygodnie temu, chyba dokładnie 16 dni temu wrzuciłem ostatni film. No i normalnie bym się z tym tak nie spieszył, ale ponieważ zauważyłem chyba przedwczoraj tą zmianę organizacji ruchu, dlatego postanowiłem, że przyjadę tutaj dzisiaj. No i przy okazji nagram oczywiście wszystko w okolicy, czyli i Łomżyńską, i dworzec kolejowy. Zobaczymy, co tam się zmieniło. No i tak jak widać, ruch odbywa się tutaj po jednej jezdni na ulicy Bohaterów Monte Cassino. Tamta druga jezdnia, no właściwie wygląda podobnie jak ta mi bliższa. O, tutaj nawet widać przystanek autobusowy. To ciekawe, bo nie zauważyłem, czy tam... Nie, tam jest zasłonięty, tak. Przy Świętego Rocha jest zasłonięty przystanek autobusowy. Jest on przeniesiony właśnie tutaj. To też coś bardzo nowego. Jeszcze niedawno organizacja ruchu wyglądała w ten sposób, że stało tutaj na środku takie małe rondo. Jadąc przedwczoraj tego ronda nie widziałem. Coraz bardziej to już przypomina tą docelową organizację ruchu. Przejście dla pieszych jest już na swoim miejscu. Nawet można powiedzieć, że w niektórych miejscach trwają prace wykończeniowe. Ten znak pokazuje, że samochody jadące tą drogą mają pierwszeństwo. Tam dalej też jest droga dwukierunkowa. No i widać z tej strony, że tamte samochody również mają pierwszeństwo. Czyli można by powiedzieć, że wróciło to chyba do takiego stanu, jak było przed tą sytuacją z małymi rondami. No i tutaj oczywiście jest ustąp. Ze wszystkich stron jest to czytelne, tylko myślę, że bardzo muszą uważać kierowcy, którzy na pamięć będą tutaj skręcali w lewo w ulicę Wyszyńskiego, żeby nie zapominali, że trzeba ustąpić tym z naprzeciwka. Oczywiście pod warunkiem, że nie stoją i nie przepuszczają pieszych. Tutaj oczywiście zmieniło się, jeżeli chodzi o wyjazd z dworca autobusowego. Został otwarty ten wyjazd i prowadzi prosto do skrzyżowania.
Tutaj przed tą wyspą jest nawrotka. Samochody, które chcą zawrócić, nie muszą wjeżdżać na skrzyżowanie. Tak jak mówiłem, coraz bliżej, coraz bliżej tego układu docelowego. Tutaj mamy wyspę centralną i już niedługo te drogi będą jednokierunkowe, ale w tej chwili już wygląda to coraz lepiej. Ja za chwilę tam pojadę, zobaczę, co jest na Łomżyńskiej, ale jeszcze trochę tutaj spojrzymy. No, sytuacja wydaje się w tej chwili bardzo prosta, tyle tylko, że samochody, które skręcają z ulicy Wyszyńskiego w lewo, czyli w kierunku centrum handlowego, no naprawdę muszą trochę poczekać, bo muszą ustąpić pierwszeństwa przejazdu. Myślę, że postawienie tam takiego malutkiego ronda poprawiłoby o wiele sytuację. No i tak przy okazji spoglądamy stąd na dworzec kolejowy. Naprawdę, jeżeli ktoś 10 lat tutaj by nie był i przyjechał, to nie poznałby tej części miasta. No chyba, żeby spojrzał na ten budynek. A ja teraz jadę w kierunku Łomżyńskiej, ale przypnę już do roweru kamerę. Widać prace wykończeniowe na trawnikach. Na Młynowej bez zmian, tyle tylko, że ktoś sobie piramidę ustawił. Na skrzyżowaniu z Kopernika też nic się nie zmieniło. Piesi co jakiś czas wstrzymują ruch na głównej drodze, dzięki temu pojazdy z ulicy Podporządkowanej mogą skręcić. Ten samochód no, chyba ustąpił, a nie musiał. Autobus ma tutaj wyraźny ustąp, znak ustąp, tak jak znak jesteśmy na drodze z pierwszeństwem przejazdu, widać z dwóch stron. Ale cóż, nie jest to takie oczywiste, dlatego czasami lepiej przepuścić niż wcisnąć się. No dobrze, a teraz zobaczymy, co się zmieniło na dworcu kolejowym.
Peron czwarty. Szkoda, że tak nie jest w przejściu podziemnym przy Sienkiewicza i Piłsudskiego. No jednak od ostatniego razu bardzo dużo się zmieniło. Peron czwarty właściwie w połowie gotowy. Coraz bardziej realne się wydaje to, co słyszałem niedawno, że od wrześniowego rozkładu już pociągi będą odprawiane właśnie na peronie czwartym oraz na peronie pierwszym i drugim. Natomiast ten cały środek będzie przebudowywany. Przy okazji z góry spojrzenie na skrzyżowanie, to przy którym przed chwilą stałem. No tutaj kolejne zaskoczenie. Te perony naprawdę wyglądają na gotowe. Oczywiście mówimy tylko o dwóch krawędziach peronowych, tam gdzie są te tory w środku, no ale jednak w połączeniu z tym peronem czwartym cały ruch kolejowy stacji Białystok można będzie spokojnie na te tory przerzucić. Tak jak dzisiaj to się odbywa na półtora peronu, czyli trzy krawędzie peronowe, tak będzie przez najbliższy okres, aż zostanie przebudowane wszystko. Ale praca wre. Tutaj część peronów pod zadaszeniem. No może nie wygląda to tak kolorowo, <laughs> bo jest słabsze doświetlenie i nawet widać, że się kurzy tutaj, ale naprawdę robi to wrażenie. No i tego się nie spodziewałem, dlatego że kiedy ostatnio nagrywałem, widziałem, że robiona była jakaś przekładka, ale nie wiedziałem, że to aż tak zostanie zakręcone. W tej chwili, żeby przejść do dworca, no trzeba troszeczkę się nachodzić. No, bardzo niedbale ułożone te płyty. Uwaga, świeżo malowane. No ale przy okazji możemy zajrzeć do środka. No jest to przygotowane tak, jakby jutro już miał tutaj pojechać pociąg.
No i teraz zrobię to, czego dawno nie robiłem, a były już jakieś komentarze na ten temat. Wejdę do środka, pokażę, jak to wygląda z hali dworcowej. To miejsce, gdzie we wcześniejszych filmikach <laughs> dość często nagrywałem, ale ostatnio, kiedy tu byłem, to można było jeszcze zajrzeć do tunelu. Dzisiaj można by zajrzeć, ale pewnie gdzieś tam przez tą folię, ale są plakaty, na których są wizualizacje, jak to będzie wyglądało. Tu jeszcze spojrzenie z hali kasowej z okna tuż obok kas. Widać, że praca wre. Już niedługo będzie można z tej hali wyjść prosto na peron i wsiąść do pociągu. Widziałem przed chwilą dwa elektrowozy przy jednym pociągu. Teraz widzę, jak SMK ciągnie jeden elektrowóz. To może świadczyć o tym, że się zepsuł, ale też może świadczyć o tym, że wszystkie elektrowozy tak robią oblot, na przykład z tego powodu, że trakcja elektryczna nie do końca działa w tej części stacji.